Bardzo dziękuję za zaproszenie. Też jestem z Wami tutaj e, co roku. Także życzę Wam serdecznie, kochane dzieci i dla Waszych opiekunów, tego, żeby te Boże Narodzenie było taką radością z Panem Jezusem pośrodku, e, żeby się narodził w naszych sercach, żeby był Waszą taką największą radością, bo to Jego urodziny, takie najważniejsze. E, no i, no i trochę potem wolnego będzie, nie wiem, czy sobie obliczyliście, jak długo będzie wolne? Wiecie, jakie długie ferie? Dwa tygodnie. No to ładnie, nie?
To trudne.
Przybieżeli do Betlejem. Proste?
O!
Przybieżeli do Betlejem.
Super. E, słuchajcie teraz, teraz po rozdaniu, wy pójdziecie, po, bo macie mieć swój opłatek, ksiądz to też pobłogosławił, który przynieśliście.
O, o.
I teraz będziemy składali sobie życzenia, a następnie po życzeniach ustawiamy się jeszcze raz do zdjęcia pamiątkowego będzie, razem zrobimy jedno. A teraz idziemy po opłatek i można się dzielić opłatkiem, słuchajcie. Co roku.